Dla ceniących dobry humor satyryk Karol Modzelewski. Dla tych, którzy lubią doskonałą muzykę, zwycięzca The Voice of Poland Krzysztof Iwaneczko. A dla najmłodszych spotkanie z Alvinem i wiewiórkami. To wszystko w Sukcesji.
Patrząc na to wszystko, na cały absurd, który się dzieje, to my nawet nie musimy pracować w zasadzie. Wstajemy rano, wszystko jest już gotowe, podane. Wystarczy dosłownie wyciągnąć rękę i ma się gotowe tematy. I tutaj nie mówię tylko i wyłącznie o tym, że bardzo łatwo jest się śmiać z PiSu, bardzo łatwo jest się śmiać z Jarka i tak dalej. Generalnie łatwo się śmiać w tej chwili z każdego, bo wszyscy są zacietrzewieni, wszyscy wchodzą na jakiś taki dziwny poziom tego absurdu i tej własnej wspólnej nienawiści, że to jest strasznie proste. I śmianie się dosłownie ze wszystkich.
Przepraszam was, będę majstrował trochę sobie przy łokciu cały czas, bo skręciłem go. Fatalna sprawa. Pojechałem w góry. Myślałem, że umiem jeździć na desce, chuj umiałem. I problem polegał na tym, że zjeżdżałem z górki, ja chciałem skręcić w prawo, deska stwierdziła, że mam się się wyjechałem. I to było straszne, w sensie chrupnęło i jakby łokieć przestał działać. I to było we włoskich Alpach. I pierwsza rzecz, jaką zrobiliśmy, pojechaliśmy oczywiście do lekarza na prześwietlenie takiego tam górskiego. Wjeżdżamy i wtedy do mnie dotarło, że Boże kochana, co jeżeli ja nie będę mógł teraz biegać, wiecie, z tym łokciem skręconym. Więc pytam tego lekarza, doktorze, czy ja będę mógł biegać? On, no scusi, no. Mówię, co, czego nie rozumiesz, czytaj mi z ruchu ust. Czy będę mógł biegać? No capisco, no capisco. Znaczy, ja nigdy nie biegałem i nie zamierzam, ale lubię mieć wybór, no nie? I mam taką znajomą, ona mieszka we Wrocławiu i studiuje tam bycie lekarzem, mniej więcej. I dzwonię do niej za każdym razem, kiedy coś się ze mną dzieje, w sensie z moim organizmem, jakiś taki bilans niewłaściwy, albo coś mi wyskakuje, albo coś mi odpada. Dzwonię do niej i mówię, słuchaj, skręciłem łokieć na desce. A ona mnie zabiła pytaniem, to co ty k***a prasowałeś?
W Stanach i generalnie na Zachodzie komicy i ci wielcy aktorzy komediowi to są ci, którzy zaczynali jako stand-uperzy. I tam ta droga jest troszeczkę odwrócona, więc najpierw jest się stand-uperem, a potem przechodzi się na kolejne etapy swojej kariery. W Polsce jest odwrotnie, więc najpierw zajmujemy się czymś, a potem dopiero wchodzimy na etap stand-upu. Na pewno do tego trzeba mieć po prostu jaja, bo samo wyjście na scenę w sytuacji takiej, gdzie no nie wiemy, czy publiczność będzie w porządku, tak? Czy nie znajdą się heklerzy, czyli ci, którzy przeszkadzają w trakcie występu, sprawia, że trzeba mieć jakby taką twardą skórę i charyzmę do tego. Na pewno przyda się poczucie humoru, aczkolwiek komicy to nie są najczęściej weseli ludzie. Chorobą zawodową komików jest depresja. I to, że na co dzień chodzą bardzo poważni. Ja też na co dzień chodzę poważny. Dzisiaj jestem akurat uśmiechnięty, bo widzę, że fajnie ludzie się ustawili w kolejce jeszcze przed występem, więc jest jak najbardziej okej. Natomiast na co dzień komicy są poważnymi ludźmi i depresja bardzo często ich dotyka, czy nas dotyka generalnie. A jak zacząć? W zasadzie trzeba poczuć to i tak naprawdę to jest coś w rodzaju powołania. Albo się to czuje, albo nie. Nikt nie może zostać stand-uperem na siłę, bo ktoś mu każe, albo bo ktoś na to liczy i tak dalej.
Natomiast jeżeli chodzi o rozpoczęcie, to wystarczy napisać kilka tekstów, to muszą być autorskie rzeczy. Największy błąd, jaki popełniają stand-uperzy młodzi, bądź ci, którzy chcą być stand-uperami, to jest zżynanie tekstów z kogoś już znanego i tak dalej. To nie jest droga w tę stronę, to nie jest coverowanie zespołów i tak dalej. To musi być autorskie, jeżeli nie jest autorskie, to wtedy taki stand-uper jest wykluczany ze społeczności stand-uperów i nikt z nim nie chce pracować.
Witaj, nieznajomy, nawet nie wiem, jak na imię masz. Patrzę na ciebie i myślę, czy to ja za kilka lat za oknem szarość wchodzi w cień.
Dla mnie właśnie te koncerty akustyczne to jest takie swoiste spotkanie z publicznością, w odróżnieniu od tych koncertów dużych, czy to z zespołem, czy z orkiestrą symfoniczną, też miałem okazję niejednokrotnie koncertować. To jest takie spotkanie bardzo prywatne, gdzie my się poniekąd obnażamy i to jest obopólne. I to jest piękne, ponieważ ja otrzymuję ten impuls od publiczności, no i też muszę sam rozpiąć, że tak powiem, troszeczkę marynarkę i oczywiście artystycznie. To daje dużą satysfakcję, bo jeżeli nawet przy obecności kilku, kilkunastu osób przy takim koncercie prywatnym, jak to zwykłem mówić, jest pozytywny odbiór, to wtedy nie mam wątpliwości, że przy większych koncertach również ta uwaga publiczności zostanie utrzymana na tym samym poziomie. To jest super. To naprawdę sprawdza pewien poziom tego, w jakim stopniu publiczność, moi odbiorcy są mną zainteresowani, a w jakim stopniu tym, co się wokół mnie medialnie dzieje.
Dzisiaj w nędznej ciszy czas jego też już nikt nie liczy. Ty wiesz, czy to tylko metafora, że żyć można samym szczęściem pośród zła.
Jestem dumny z tego, że faktycznie prawda, którą chciałem od początku przekazywać i muzyka nieco trudniejsza od tej, którą podają nam dzisiaj media, chociażby w programie, gdzie pierwszy raz od dwudziestu kilku lat dostałem informację, że w prime time tak zwanym telewizyjnym udało się zagrać utwór swingowy z improwizacją. To jest taki mały sukces, a ja jestem zwolennikiem takiej zasady małych kroczków, więc cieszą mnie chociażby konfrontacje ze wspaniałymi ludźmi, jakimi się otoczyłem od początku. Więc faktycznie to jest część takiego mojego planu, w którym zakładam no, jako jego taką podstawową wartość granie ambitnej, przemyślanej muzyki, która niekoniecznie będzie taka, jak dzisiejsze trendy nam nakazują.
On zdradzał wszystkich zawodowo, uprawiał hazard całe życie. Ona musiała płakać skrycie facet, genialnym był muzykiem. Grał na uczuciach ostrym smykiem
Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z okazji premiery filmu Alvin i Wiewiórki Wielka Wyprawa. Film od piątku można oglądać w polskich kinach. I z tej okazji organizujemy tutaj w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Sukcesja spotkanie z Alvinem i event dla dzieci, nie tylko dla dzieci. Jedną z atrakcji jest właśnie sama postać głównego bohatera Alvina, z którym można sobie robić zdjęcia. Zdjęcia się dostaje na pamiątkę do domu. Można też obejrzeć pierwsze części z serii Alvin i Wiewiórki. Dla małych i również dla dużych osób przygotowaliśmy różnego rodzaju atrakcje, między innymi karaoke, które cieszy się dużą popularnością, również wśród rodziców. Jest czasem bardzo zabawnie i bardzo miło.
Kwiaty szybko schną, jedyne co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Kamień piękny los, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień na
Mamy bardzo energetyczną zumbę, która jest uwielbiana szczególnie przez najmłodsze grono uczestników naszej imprezy. Oczywiście w związku z tym, że mamy karnawał, dzieci mogą sobie robić maseczki karnawałowe. Najmłodsze dzieci najchętniej korzystają z malowania buziek.
A już w tą środę zaprezentują swoje umiejętności i rozbawią publiczność Wiola Walaszczyk i Jacek Stramik. Zaczynamy jak zwykle w środę o godzinie 20. 30 stycznia na muzycznej scenie Sukcesji pojawi się Anna Andrzejewska, a tydzień później, 6 lutego, Tobiasz Staniszewski, laureaci konkursu The Voice of Poland. A wszystkich ceniących dobrą zabawę i ruch zapraszamy do Kręgielni. Już działa w Sukcesji, a w przyszłym odcinku powiemy, kto powinien zagrać w kręgle i dlaczego warto wybrać się na jeden z torów.